Herbata. Tak, nie mamy światła, nie ma prądu.
Witam! Z tej strony ACCPE T V, to kolejny promowany kanał. Tym razem zapraszam na kanał Landryna
Walka naprawdę o wolność
Radlin dziewięć dziewięć dziewięć. Zapraszam do jego subskrypcji kanału. Dopijcie mu,
Bezpiecznie bawili się i
no, dopijcie mu osiemdziesiąt subskrypcji. Filmy ma chłop,
By zapewnić szkoła cały czas
ma chłopak filmy. Informacje ma, mało, ale ma. Teraz live akurat robi.
Też brytyjska kolonia.
A, zapraszam do tego kanału, dajcie mu suba. Napiszcie w kom pod najnowszym filmem i dajcie mu lajka. Pod najnowszym filmem napiszcie poster od ACCPE. Dajcie mu lajka pod tym filmem.
Aby pokazać
No. Zapraszam na ten kanał, zapraszam na mój kanał, to subskrypcji mojego kanału, to lajkowana tego filmu, to komentowana. I zapraszam na kolejne odcinki z promowania kanałów, bo się postaram, żeby było ich coraz więcej, tym, którym mogę pomóc. Dzięki za oglądanie i zapraszam na poprzedni, na poprzednie promowane kanały. Na razie.